Moja głowa. Boże, coś się dzieje. Dlaczego to jest tak ciemno?
O, moja głowa. Gdzie ja jestem?
Żyjesz?
Pomocy! Kim ty jesteś? Idź stąd.
Dlaczego?
Kim ty jesteś? Jak się nazywasz?
Jestem John, a ty?
Marcin. Kurde, gdzie są moja żona i dzieci? O.
Nie wiem. Nie.
Ile ty masz lat?
20.
Aha. O. Masz rodzinę?
Mam żonę i dziecko. Bardzo ich kocham.
Jak się nazywa twoje dzieci? Twoje dziecko, przepraszam.
Słucham?
Jak się nazywa twoje dziecko?
Mateusz.
Aha. O. Głowa. Czekaj. Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj. Coś czuję twardego w kieszeni. Czekaj. Ała. Czekaj. Ej, ej, mam pochodnię.
O, czekaj, ja też sprawdzę.
Ej, gdzie ją postawić?
Może też coś mam.
Sprawdź, może też coś mam.
Au!
Co ci to jest?
Jezu. Nóż mam. Dziabnąłem się. A.
Ała. Ej, chodź, zobaczymy te ściany, może tu są jakieś drzwi. Chodź tu gdzieś po mnie, popatrzymy.
Boże. Tu jest coś. Jakaś węga.
Coś zamkniętego. O, z żelaza.
Jest, ale brzmi jak żelazo.
Idziemy tutaj. Czekaj, postawię tu pochodnie, postawię tu pochodnie.
Ale nie. No, postawiam.
Fuck, co to jest?
O, dobra, spokojnie, to tylko telewizor.
Martin, John, witam was.
Fuck, co to jest?
Kim jesteś?
Kim jesteś?
Zagrajmy w grę. Wasze życie jest w moich rękach. John, twoim pierwszym zadaniem jest zabić Martina. Jeżeli tego nie zrobisz, to twoja rodzina zginie, a ty zgnijesz tutaj.
Dlaczego? Nie.
Jeżeli jeszcze się nie zorientowałeś, wstawiłem ci nóż w kieszeni, którym możesz zabić Martina. Zacznijmy grę.
A ja muszę to zrobić. Nie mam innego wyjścia.
John, proszę, nie rób tego. Mam rodzinę, dzieci. Oni mnie kochają, a ja ich. Proszę, nie rób tego.
Niestety, ale muszę.
Boję się śmierci. Ała.
Ja muszę uratować moją rodzinę, dziecko. Muszę. Nie ma innego wyjścia.
Zanim to zrobisz, przyrzeknij mi, że znajdziesz moją rodzinę i im powiesz, jak zginął przez to.
Przyrzekam. Przyrzekam. Spoczywaj w pokoju.
Nie. Nie!
Kurwa. Jestem potworem. Nie. Dlaczego ludzie muszą przeze mnie ginąć? Boże.
Te cholerne drzwi się nawet nie chcą otworzyć. O. Ua.
Gratuluję wykonania pierwszego zadania. Teraz czas na następne. Idź tym tunelem, gdzie ci się drzwi otworzyły.
Zabiję cię, śmieciu. Znajdę cię. Przez ciebie tyle ludzi już zginęło. Ja nie będę jednym z nich. Jezu. Ze mnie spadł. Dobra. Koniec korytarza? To wszystko. Boż. Dziura. Ile? Lawa. Boż. Zresztą nie mam nic do stracenia. Moment. Jakaś skarpa. Może przejście. A jakbym skoczył, chwycił się w odpowiednim momencie, może przeżyję. No, nie mam nic do stracenia. To raz, dwa, trzy. A! Uff. Żyję. Było blisko. Uff. O, dobra. To idziemy dalej. O, widzę jakieś światło. Może to wyjście. Schowam ten miecz, żeby mnie nie ukuł. Dobra. Uff. Jezu. O, jakaś węga. A! Au! Jest! Ała. Wezmę przy czas. A! To znowu ty?
Gratuluję, John. Jesteś już blisko swego ratunku. Następnym twoim zadaniem jest przebiec sprintem przez ten tunel. Ale jest jeden problem. Po drodze będą strzelać w ciebie wyrzutnie. Jeśli to przebiegniesz, to czeka na ciebie niespodzianka.
Ty skurwysynu. Jeszcze jedno zadanie. Pogięło cię. Dobra. Muszę przeżyć. Uff. To biegniemy. Ach, nie ma coś na ziemi. Ach. Ach. Go! Fuck! A, co to było? Jezu. Dobra. Jedna pułapka. Z ilu? 40? Dobra, to dalej. A, fuck, fuck! Ej, a, lawa, lawa! A, dobra. A, Jezu! Jezu! Ta, jeszcze bum bum. To już chyba koniec. Co? Co jest? Dobra. Jakieś tabliczki. Kretesy. Przepisy. Szkodami. Fajnie, cieszę się niezmiernie. Zobaczcie jak jest. Też fajnie. Oblicz. No, matma, łatwe prosto. E?
Ła! Fuck! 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 Go pojebało, go pojebało. Dobra. O Boże. Dobra. Spokojnie. Liczymy. Ech. Ech. Pani z maty będzie ze mnie dumna. Jak mnie uczyła kiedyś te ileś lat temu. A dobra. Ryzyk fizyk. Myślę, że to ta. Jest! Żyję. A, udało mi się dostać z tego pomieszczenia. Ale ulga. Jest. Nie. Boże! Czemu to jest tak ciemno? Boże. Nie. Piła.
Gratuluję ci przejścia całej tej gry, lecz koniec jest inny, niż się tego spodziewałeś.
Dlaczego?
Ta gra nie skończy się dla ciebie szczęśliwie. Na samym początku drzwi ci się otworzyły po pewnym czasie, dlatego nie musiałeś zabić Martina.
Czemu?
Ale że to zrobiłeś, musisz ponieść za to karę.
Co? Nie! A, gin, szmato! Gin! Zabiję cię! Nie! A, nie! A, nie! Nie!
Game over.